Dzisiaj przygotujemy bezglutenowy, ziarnisty chleb z awokado i suszonymi pomidorami. Do miski wkładamy jakościowe jaja z Ferm Drobiu Jokiel, twaróg, płatki owsiane, mieszankę ziaren, siemię lniane, proszek do pieczenia i większą szczyptę soli. Wszystkie składniki dokładnie mieszamy, tworząc masę chlebową. Blachę do pieczenia lub naczynie żaroodporne wykładamy papierem do pieczenia. Następnie formujemy na nim nasz bochenek. Wkładamy do piekarnika i pieczemy w 180 stopniach przez 60 minut. Po upieczeniu chleb powinno przechowywać się w lodówce. Przygotowujemy dwie kanapki. Wycinamy dwie kromki z lekko przestudzonego chleba. Awokado tniemy na plasterki i kładziemy na chlebie. Rzodkiewkę tniemy w plasterki i kładziemy na kanapkę. Siekamy grubo pomidory suszone, solimy, pieprzymy i mieszamy z oliwą. Świeże liście bazylii siekamy, mieszamy z pomidorami i kładziemy na awokado. Pozostawiamy po jednym listku bazylii na kromkę do przybrania. Na wierzchu przybieramy listkami bazylii. I gotowe. Smacznego!